Tak trudno nam się w Polsce porozumieć. Wykorzystajmy naszą pozycję, pozycję kraju, który stał się wiarygodnym, silnym członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego. Zwycięstwo Ukrainy nad Rosją. To jest zasadnicza sprawa.
Mamy prawo liczyć na bezpieczną przyszłość.
Oczywiście tak.
Andrzej Duda i Donald Tusk obok siebie w Białym Domu, mówiący mniej więcej to samo w fundamentalnych kwestiach dotyczących polskiej racji stanu. W naszej krajowej perspektywie to wydarzenie nabrało rangi niemal sensacji. Natomiast światowe media jakoś nie bardzo roztkliwiały się nad tym akurat aspektem owej wizyty. Panie premierze, może i lepiej.
Nie będę tego oceniał, ale powiem, że widać w większości światowych mediów i światowych stolic nie wiedzą, że tak trudno nam się w Polsce porozumieć, czasami nawet w oczywistych sprawach, ale akurat ta sprawa, sprawa bezpieczeństwa naszego kraju, sprawa bestialskiej napaści Rosji na Ukrainę nie dzieli nas w naszej ojczyźnie i dlatego dla nas jest to wielka sensacja, że możemy absolutnie to samo uważać, w tym samym kierunku zmierzać, pewnie z drobnymi różnicami, wszyscy, Polki i Polacy. Panie redaktorze, podobnie było 25 lat temu, kiedy wchodziliśmy do NATO. Ja byłem wtedy premierem polskiego rządu i najbardziej zależało mi właśnie na tym, aby Polki i Polacy zapamiętali, że to jest osiągnięcie wszystkich nas, niezależnie od zabarwienia politycznego. I zaprosiłem na świętowanie tego wejścia naszego 25 lat temu do Sojuszu Północnoatlantyckiego wszystkich poprzednich premierów i proszę sobie wyobrazić, że cała siódemka poprzednich premierów pojawiła się.
Tak, ta wizyta odbyła się w 25. rocznicę wstąpienia Polski do NATO, ale wydaje mi się, że jeszcze ważniejszy jest inny aspekt owej wizyty. Otóż odbyła się ona w momencie, w którym przed sojuszem staje być może największe wyzwanie w jego historii. Panie premierze, co Joe Biden chciał powiedzieć Amerykanom, Polakom, światu, zapraszając do Waszyngtonu akurat teraz polskiego prezydenta i polskiego premiera?
Tak, było to na pewno uczczenie naszego 25-lecia w sojuszu, ale to może jest mniej istotne, jak ta druga sprawa, o którą pan pyta. Niewątpliwie Polska stała się jednym z kluczowych państw NATO, a może nawet z punktu widzenia tego, co się dzieje za naszymi wschodnimi granicami, to jest w tej chwili najważniejszy członek NATO oprócz Stanów Zjednoczonych oczywiście, czy potęgi nuklearnej, jaką jest Francja, czy Wielka Brytania, choć już nie w Unii. Panie redaktorze, ten sygnał także powinniśmy odebrać my Polacy, że to jest szczególny okres dla nas. Również szczególny okres z punktu widzenia tego, co będziemy robić i jak będziemy robić. W jaki sposób będziemy zachęcać cały wolny świat, Zachód, a zwłaszcza Europę, do pomocy Ukrainie. To jest kluczowa sprawa, a również zachęcać Amerykanów, bo dzisiaj Amerykanie w jakimś sensie też oczekują, bo wiadomo, jak się przeciąga w kongresie sprawa decyzji, czy Amerykanie pomagają Ukrainie, czy nie pomagają. I my, Polacy, możemy mieć na to wpływ. Ta wizyta też miała taki sens i uważam, że powinno to być tak właśnie odebrane przez nas wszystkich w Polsce. Dobrze, że w tej sprawie się nie różnimy, ale wykorzystajmy naszą pozycję. Pozycję kraju, który po 25 latach stał się wiarygodnym, silnym członkiem Sojuszu Północnoatlantyckiego i który ma określone cele. Tym określonym celem, może bardziej niż innych krajów natowskich, to jest zwycięstwo Ukrainy nad Rosją. To jest zasadnicza sprawa i jeśli nie przekujemy to na pomoc wolnego świata dla Ukrainy, jeśli nie wpłyniemy w odpowiedni sposób na Amerykanów, Europejczyków, żeby naprawdę rzucili wszystkie siły do pomocy Ukrainie, to to będzie w jakimś sensie nasza porażka.
Przypomnijmy, do NATO wstępowaliśmy w 1999 roku między innymi razem z Węgrami. Dziś Donald Tusk wzywa Mike'a Johnsona do odblokowania pomocy dla Ukrainy. Andrzej Duda proponuje, by kraje członkowskie zwiększyły swoje wydatki na obronność. A Viktor Orban po spotkaniu z Donaldem Trumpem mówi poniekąd w jego imieniu: jeśli Amerykanie i Europejczycy nie dadzą Ukrainie pieniędzy i broni, to ta wojna się skończy. Panie premierze, dokąd zmierza ten świat?
No, przedstawił pan taki oczywisty chaos, który dzisiaj zapanował w wolnym świecie, świecie Zachodu i to rzeczywiście jest niepokojące, ale sojusz dzisiaj bardzo się wzmocnił. Dzięki temu, że Finlandia i Szwecja jest w NATO. Obydwa te kraje już są i to są kraje bardzo dobrze przygotowane do obrony.
Mają świetnie wyposażoną armię, mają obronę cywilną, chyba najlepszą w Sojuszu Północnoatlantyckim i my powinniśmy się na nich wzorować, bo obrona cywilna, przygotowanie takiej obrony na poziomie samorządów, to będą bardzo ostre działania, jest potrzebna w każdym kraju natowskim. Powinniśmy się na to przygotować. To są ważne rzeczy. Ale też jest tak, że w tym takim chaosie, który dzisiaj się rodzi i w wyniku którego to już nie jeden czy dwa ośrodki, tak jak było kiedyś. Związek Sowiecki, Stany Zjednoczone, a potem Stany Zjednoczone były największym mocarstwem. Teraz już jest wiele ośrodków, które mają ambicje mocarstwowe. Są Chiny, są Indie, są kraje takie jak Brazylia, Południowa Afryka, kraje arabskie. To są często bogate kraje, które chcą wpływać na losy świata. Świat jest wielobiegunowy i na tym tle my również obserwujemy taki pewny chaos decyzyjny wewnątrz naszego obozu zachodniego, północnoatlantyckiego. Pan wspomniał o Orbanie. To jest w ogóle szczególny przypadek i mamy dzisiaj problemy nie tylko w Unii Europejskiej z takim członkiem, jakim są dzisiaj Węgry, które depczą zasady demokracji, ale również mamy z tym problem w NATO. Viktor Orban nie wydaje się całkiem lojalny wobec sojuszu. To, co robi, jak działa, to jest często wbrew interesom Unii Europejskiej albo Sojuszu Północnoatlantyckiego. Na szczęście obydwa te ugrupowania wielkie, do których należymy, są zgodne co do najważniejszych spraw. Myślę, że tu jest pewna słabość NATO, słabość Sojuszu Północnoatlantyckiego. Polega na tym, że w traktacie północnoatlantyckim nie mamy mechanizmów naprawczych, takich jak są w Unii Europejskiej, w traktacie unijnym. Artykuł 7 może niedoskonały, ale on wskazuje na przykład na sposób czy drogę do naprawiania, jeśli działania kraju burzą reguły demokratyczne. W NATO takich działań nie mamy i myślę, że to by wymagało jakiejś odpowiedzi na najbliższym szczycie NATO w Waszyngtonie.
Uważnie słucham tego, co pan mówi i powiem, że no, nie eksploduję optymizmem. Tak zapytam w imieniu tych, którzy nas oglądają, takich normalnych zjadaczy chleba. Czy ja, pan, my wszyscy mamy prawo liczyć na bezpieczną przyszłość?
Oczywiście tak, powinniśmy na to liczyć, ale ta bezpieczna przyszłość zależy przede wszystkim od tego, jak będziemy się teraz przygotowywać do zagrożeń. Właśnie Siła NATO polega na sile odstraszania. Musimy być dobrze zorganizowaną międzynarodową instytucją obronną, która ma świetne wyposażenie wojskowe, zasady współdziałania, która ma swoją strategię bezpieczeństwa i swoją koncepcję obrony. Każdy kraj natowski powinien się do tego dostosować, a Unia Europejska jako całość powinna wydawać mniej więcej 2 razy więcej środków na uzbrojenie, na armię, niż wydaje dotąd, bo dysproporcja jest ogromna. Stany Zjednoczone mają około 72% uzbrojenia całego sojuszu, a Unia Europejska ma zaledwie 18% uzbrojenia i ogólnej infrastruktury związanej z obroną. A więc my jesteśmy wielokrotnie słabsi niż Stany Zjednoczone, a w końcu obywateli mamy więcej. A więc tą dysproporcję musimy zmienić, czyli musimy w ramach Sojuszu Północnoatlantyckiego koniecznie wzmocnić ten filar europejski. To jest nasze zadanie Europejczyków, a także zadanie Polski, bo musimy o to dbać, namawiać do tego. Będziemy mieli sojuszników. Kraje Europy Środkowo-Wschodniej na pewno, takie jak Czechy czy kraje bałtyckie, ale na pewno także Finlandia i Szwecja, ci nowi członkowie. A więc mamy się na kim oprzeć i mamy pewien kierunek działania wytyczony. Nie tylko uzbrojenie własnej armii, dobre przygotowanie się do jakiegokolwiek zagrożenia, ale również wpływanie na innych. Jak tak będziemy działać przez najbliższe lata, to nie mamy się czego bać, ale przygotowywać się musimy.